Cały czas tu trwają prace i robią deptak, taki piękną aleję nad samym morzem. I idzie się tutaj ulicą, to cały czas trąbią na ciebie taksóweczki, żeby cię zabrać. Trzeba im pokazywać, że nie jesteśmy zainteresowani. Jest to trochę wkurwiające. A jeżdżą dosłownie co chwilę. O, jeden, drugi. No i mają takie charakterystyczne kolory tutaj. Takie pomarańczowo-niebieskie. O, kolejne. Z głośną muzyczką. Odłóż ten telefon. Kolejny. Taka ciekawostka. Tutaj jak się jedzie, szczególnie na prowincji, właśnie tam jak jechaliśmy wzdłuż Nilu, jest bardzo dużo, praktycznie każdy, bardzo dużo takich domów niedokończonych, w sensie parter skończony, wyciągnięte zbrojenie na piętro kolejne, ale już nic nie jest robione. No i tutaj nam taki Egipcjanin, nasz przewodnik, wytłumaczył, dlaczego to się dzieje, bo jeden z takich tutaj współtowarzyszy podróży mówił, że to dlatego, że żeby nie płacić podatków. On to zdementował i powiedział, że to jest nieprawda. Po prostu tutaj w Egipcie jest tak, że rodzina, jak jest, na przykład są dzieci, młode jeszcze dzieci, powiedzmy, że rodzina i ma dwóch, trzech synów i córkę. Wszyscy mieszkają na tym parterze, dopóki ci synowie nie dorosną i na przykład pierwszy z synów już nie założy swojej własnej rodziny. Wtedy właśnie wyciągają kolejne piętro, żeby syn mógł mieszkać osobno ze swoją żoną. I tak powstaje kolejne piętro, kolejne piętro i kolejne. Te zbiorniki na górze to nic innego po prostu jak system ciepłej wody pod prysznicem w domu cały dzień. To się po prostu nagrzewa i mamy wieczorkiem ciepłą wodę. No i znowu wyszliśmy na ten deptak. Ta część już jest taka jakby prawie ukończona i oddana do użytku. Co chwilę jakieś piękne pomniki, tutaj jakieś rybki, tam jakaś muszla, owoce morza. A tamta część cały czas w budowie, ale jak to wszystko zostanie zrobione, dokończona zostanie inwestycja, będzie pięknie. Tam w tamtą stronę, jakbyśmy poszli, to byśmy doszli do mariny, pięknej mariny. Tutaj byliśmy na bardzo, bardzo dobrej libańskiej kolacji. Świetne miejsce.
I właśnie poruszamy się bulwarem w marinie w Hurghadzie. Zmierzamy w kierunku chyba wielkiego meczetu, który znajduje się tam. Wchodząc i wychodząc na marinę, trzeba oczywiście przejść przez, jak tu wszędzie praktycznie, przez bramki bezpieczeństwa. Meczet jest tak wielki, że nie sposób go objąć moim obiektywem, może jakimś szerokokątnym to by było wykonalne. Głośno, przez te nawoływanie do modlitwy.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Kobiety, w tym Marta, poszły przebrać się godnie, bo będą wchodzić do meczetu. Marta, Marta, to ty? Nie poznałbym cię, ale pięknie wyglądasz, fajnie dobrałaś swój strój.
Buty trzeba zostawić w szafeczce. Pomieszczenie klimatyzowane. To, co pierwsze odczuwam, że wyszliśmy z ogromnego upału, a tu jest naprawdę z 18 stopni.
Tutto con le luci.
Tam nie możemy wchodzić. Cały czas niektórzy się jeszcze modlą. Trzeba uszanować. Wchodzimy na market, który może nie jest kryty dachem, taką siatką bardziej osłaniającą tutaj przed słońcem. No i mamy tutaj lokalne produkty od ziemniaków, które są tutaj bardzo popularne, po winogrona, różnego rodzaju jabłka, czerwona cebula, coś co tutaj jest jedzone w dużych ilościach, arbuzy, arbuzów jest pełno, bakłażany, marchewka, takie nasze polskie, papryka szczególnie występuje tutaj taka dziwna, ona taka malutka jest. Zobaczcie, zielona papryczka. Thank you. Cały czas trzeba im mówić thank you. Banany, najróżniejsze banany, melony, kapusty, pak choje, tutaj brzoskwinie, malutkie, takie malutkie bardzo limonki, fasolka, to są limonki, pomidory są bardzo fajne, małe. Jemy je codziennie w hotelu. Jest tego mnóstwo, tam są przyprawy. Hello, hello my friend. Tutaj zobaczcie. Wszystko, wszystko świeże.
Zum Essen natürlich. So wie
Coś niesamowitego. Jest, Sajba. Świetna sprawa. Nasz przewodnik już mówi, żebym wracał. Jak zwykle ostatni. Idzie pani, którą kocham. Pani Marta. No, fajny, nie market? Co? Cudowny.
Arbuzów.
No. Piękna sprawa ten market. Naprawdę.
Marta mówi, że najlepszy klimacik panuje w bocznych uliczkach.
Tak, tych mniej takich uczęszczanych przez turystów.
Taki prawdziwy. Nice to meet you. My name is Sebastian. I'm from Poland. Hello guys. Hello. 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 Have a good day. No i tak. Wracamy, właśnie jesteśmy w autobusie, wracamy do hotelu. Fajna wyprawa, mieliśmy trochę wolnego czasu, około godzinki pokręciliśmy się <laughs> po ulicach tutaj.
Spędziliśmy na wypicie piwka.
Nie powiem, nie lubię takich zorganizowanych akcji. Wolę jednak, kiedy sam decyduję o swoim czasie, że mogę skręcić tu, tam, zajrzeć w jakieś uliczki, nie goni mnie czas. Ale było bardzo przyjemnie, bardzo fajne, pozytywne miasto.
So, liebe Gäste, wir fahren jetzt einen Souvenirladen, da bleiben Sie ungefähr 20 Minuten, dann kommen Sie raus, dann fahren wir zum anderen Laden, dann fahren Sie zu Ihrem Hotel.
O, mamy komunikat.
Okay?
Okej.
Ich hoffe, dass der Tag Ihnen gefallen hat bis jetzt. Gott sei Dank.
Że naprawdę bardzo ruchliwo tutaj jest, bardzo dużo ludzi, bardzo dużo się dzieje.
Dużo przystojnych Egipcjan nawet.
O, Marta mówi, że nawet dużo przystojnych Egipcjan, a my jedziemy z autokarem pełnych Niemców i jesteśmy tylko my, zuchy. <laughs> Nic nie rozumiemy kompletnie, bo gość, który prowadzi wycieczkę, w zasadzie nie mówi po angielsku. Dobrze, że jest tu Tak, znaczy, no nie, że nic nie rozumiemy, coś tam rozumiemy.
Jedna pani tutaj
Jest tutaj jedna para, która troszkę nam stara się tłumaczyć jakieś tam szczegółowe informacje, których nie jesteśmy w stanie zrozumieć. I jest fajnie. Nasze biuro to ETI niemieckie, dlatego większość osób tutaj w ogóle w naszych hotelach, w tej sieci, w której my jesteśmy, to są Niemcy, co jest też sporą zaletą, tak stwierdzamy. Wracamy.